Więc przejdźmy do karty walk. Kuba Nowaczkiewicz. Nie mam bladego pojęcia, kim jest ten człowiek i co on sobą reprezentuje. Natomiast imię Kuba świadczy o tym, że jest Polakiem. Nieważne. <laughs> Przemek Kolarczyk. Ty, nie mam bladego pojęcia, kto jest który, ale mam wrażenie, że ten Kolar jest turbotoksykiem. Dlatego pójdziemy na lewo. Maciek, Big Jack, a to ten też jest jakiś toksyczny. Jarema? Jarema chyba, tak? Ta, Jarema. Dobra. Chłop jest toksykiem. Drugi to jest Jakub Carlito. O jest. Ale mają fajne pseudo. Dobrze. Na kogo postawić? To jest walka niskorosłych. Z racji na to, że nie stawia na toksików, to idziemy na tego Carlito, który nie jest aż tak toksyczny. 1,45. Józef Bratan. Ja pierdzielę. <laughs> Józef Bratan. Spoko. Raper. Nie mam bladego pojęcia, co tworzy, ale spoko. Gabriel Tadeusz, Cesarz Narcyz. To
Cesarz Narcyz. <chuckles>
tak. No nie, ja chyba bym nie postawiał na tego cesarza Narcyza.
Oj. <laughs>
Pierwszy raz się przełamię i postawię na Toksika. Więc jest jak jest trochę. Piotr Bonus BGC Wilczak kontra Jakub Japczan.
Japczan. <gasps>
Piotrowicz. Nawet nie wiedziałem, jak Japczan ma na nazwisko. Szczerze, z całym szacunkiem dla Bonusa, ale Bonus jest tak samo jak ja w życiu przegrywem. Więc postawię na Japczana. No nie wiem, mam wrażenie, że Bonus jest trochę takim Najmanem. Adrian Meduza. No, Meduzę chyba każdy tam kojarzy, mniej bądź bardziej.
Meduzę każdy chyba zna.
Maciej Rataj. O chłopie wiem tyle, że jest kolegą Trąby z ekipy. To nie świadczy o nim za dobrze.
To jeszcze
Postawimy na Meduzę. Aniela Lil Masti Bogusz kontra Ewa Brodnicka. Dlaczego nie dali pseudonimu Ewy? Nie szanuję. Wiadomo, czterokrotna mistrzyni świata w boksie, w wadze piórkowej. Tak, o, Ewa Brodnicka postawiona. Lexi Chaplin kontra Natsu Natalia Karczmarczyk.
I Natsu.
Jednak bukmacherzy stawiają na Lexi i w sumie ja chyba też bym postawił na Lexi. Fajna kratka mi wyszła. Zagraj. Kupon został obstawiony.